Hej, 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 witajcie. Dzisiaj trochę dziwny odcinek. Dziwny, bo siedzimy nie w Mercedesie, siedzimy w Fiacie. Pada deszcz, zobaczcie. Jest straszna aura. A ja postanowiłem, że dawno nie nagrywałem filmiku i że nagram dzisiaj coś nowego. Nie mam żadnego Mercedesa do nagrania. Trochę mnie ostatnio Mercedesy dobiły. Dlatego pomyślałem, że nagram wam coś, co ostatnio trafiło w moje ręce. Właściwie przez przypadek. Trochę ma związku z Mercedesem. Jak sobie pomyślicie, ale jak to? Fiat? Mercedes, o co chodzi? No to w ogóle dwa inne światy. No a Fiat jednak bardzo dużo się przyczynił do rozwoju silników diesla. No i siedzimy w Fiacie silnikiem 1.9 JTD 150 koni. I posiada on to, co pierwsze Mercedesy z pewnego okresu miały, czyli Common Raila. Tak, Fiat i Mercedes to pierwsi producenci, którzy użyli Common Raila w dieslu. Tego nawet nie ogarnął zbytnio Volkswagen. No i trafił mi się Fiat Bravo 1.9 JTD z 2007 roku. Bardzo pięknej konfiguracji w kolorze beżowym, no i też w fajnym wyposażeniu wewnętrznym, bo zobaczcie, jakie to są piękne welury, brązowe, brązowe welury. Samochód na zewnątrz jest beżowy, taki beżyk, ja nie pamiętam, jak on dokładnie się nazywał, ale taki lekko wpadający w brązowy. I tutaj jak porównacie do innych Fiatów Bravo, to też macie jakieś takie wykończenia a la carbon, też w takim kolorze bardziej brązowym. Tu zobaczcie też welur. To jest tak fajnie wykonany samochód. Powiem wam, że jak za te pieniądze, to naprawdę warto. Mówię to z ciężką ręką na sercu, że Fiat Bravo naprawdę mi się podoba i coś sobą reprezentuje, mimo że ktoś powie, że to tylko, tylko Fiat. Jest super wyposażony, ma dosłownie wszystko, o czym moglibyśmy pomyśleć, wszystko, co powinno być we współczesnym samochodzie. Tam wspomaganie, ma tutaj ten tryb City, bo on ma elektryczne wspomaganie. Pracuje lżej niż w Mercedesie, ale to ma związek z tym, że po prostu to jest w pełni elektryczne wspomaganie. Natomiast ma automatyczną klimatyzację, ma jakiś system multimedialny łączący się z telefonem Windows Mobile, ma zmieniarkę na 6 płyt, ma, nie wiem, ma czujniki parkowania i bardzo dużo wykończeń w chromie. Zaraz może dzisiaj, jak się pojawi jakiś taki bardziej okres w dniu, że nie będzie padał deszcz, nagram go też wam na zewnątrz. Zobaczcie, jakie są ładne zegary.
One są takie a la vintage, tam na zewnątrz też te chromy powodują, że on tak naprawdę wygląda, no nie wiem, ciężko mi to określić, ale wygląda przepięknie. Jaram się autami, które są stylizowane na vintage i pokazują taką trochę dawną motoryzację. Sam silnik jest uznawany przez wszystkich jako pancerny. Patrzę, że coraz większy deszcz pada. Za pancerny i bardzo żywotny. A tutaj mamy topowe 1.9 JTD, bo ma 150 koni. Bardzo lubiany samochód przez nieoznakowaną policję. Zwłaszcza tutaj u nas w Augustowie. Był taki Fiat, pełnił służbę swego czasu. Dodatkowo powiem, że teraz jak tym samochodem się wyjeżdża, to bardzo dużo ludzi zaczyna jeździć spokojnie, bo myślą, że to jest właśnie ten nieoznakowany samochód policji. O, w ogóle 6 biegów, skrzynia manualna, 6 biegów, bardzo fajnie zestopniowana, podobnie do C-klasy W204. Jedziemy 90 na godzinę i on ma tam niecałe 1500 obrotów na minutę, co sprawia, że bardzo mało pali. Tam JTD słyszałem, że palą około 5 litrów, co przy takiej budzie, ona jest dosyć spora, naprawdę, naprawdę daje radę, robi robotę. Troszeczkę żałuję, że nie nagrywam wam Mercedesa, tylko Fiata, ale myślę, że to żadna ujma. Miałem jechać po Mercedesa W140, chciałem kupić S-klasę, ale niestety nie udało się, nie dogadałem się ze sprzedającym, zdenerwował mnie pod pewnym stopniem, nie chce mi się o tym gadać, ale szukam sobie jakiegoś Mercedesa, takiego starszego w dieslu i właśnie chciałem z nim trochę ponagrywać vlogi, pokazać, jak wygląda. Ten ogólnie samochód jest na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany Fiatem, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Jest fajnie wyposażony, jest w fajnym stanie. Teraz czekam na trochę lepszą pogodę i postaram się go też wam nagrać na zewnątrz, bo wygląda zajebiście. Moim zdaniem jak na Fiata to nie ma czego się wstydzić. W ogóle samochód jest z 2007 roku, a wygląda, jakby był z 14, 15, no w sumie do 14 roku Fiaty Bravo były produkowane. Można powiedzieć w prawie niezmienionej formie, bo miał chyba w 2010 roku lifting. Jeżeli się mylę, to niech znawcy Fiata mnie poprawią. Ale ogólnie naprawdę samochód się fajnie, lekko prowadzi. On waży niedużo, 1300 kg, a ma gabaryty chyba Golfa, tak? To jest klasa Golfa, może ciut większa, nie wiem. Pewnie C-klasa w Mercedesie. A-klasa ta najnowsza. No nie wiem, ciężko powiedzieć, ale naprawdę prowadzi się bardzo leciutko. Jak wsiadłem później do E-klasy, to E-klasa jechała ociężale. W końcu zrozumiałem, co to znaczy, że Że Mercedes jest ociężałym samochodem. Po prostu ja bardziej chyba obcuję z Mercedesami, takimi ciężkimi limuzynami, niż z takimi autami kompaktowymi. Chociaż powiem wam szczerze, że A-klasa też ciężko się prowadzi, ta zwłaszcza tej drugiej generacji, bo ta pierwszej, no to ona jest taka leciutka. Cały czas też film nie nagrano o A-klasie pierwszej generacji, ale to dlatego, że ostatnio mi się nie trafiają, a prywatną mojej mamy, którą chciałem tam swego czasu nagrać, niestety sprzedałem. Znaczy stety i niestety chcieliśmy sprzedać, bo kupiliśmy nowszą, ale postaram się skombinować jakąś A-klasę pierwszej generacji, żeby pokazać, co z nią, co i jak tak naprawdę, bo samochód jest naprawdę też fajny, ekonomiczny. Moim zdaniem jest Mercedesem, chociaż dla niektórych to nawet C-klasa 190 nie jest Mercedesem. To już jest w ogóle chyba historia na inny odcinek, w którym też pobiadolę i opowiem, jak to było z tymi Mercedesami w latach 80., 90. Też może coś ze stylistyką, jakiś mój pogląd na tą stylistykę, nie wiem, dobra. Ja teraz jadę i widzimy chyba się później, jak troszeczkę się ogarnie pogoda. Do zobaczenia. Pomyślałem, że mogę też nagrać jakiś filmik z jazdy Fiatem Bravo. Wow, Audi R8. Ciekawe, z jakim silnikiem pojechało. Mega auto, kurde, zajebiście. Udało się go uchwycić. Jedziemy Fiacikiem. Nie patrzcie, że tu jakaś kontrolka się pali, bo po prostu jakaś żarówka chyba jest przepalona. Ale zobaczcie, jedziemy teraz i jakieś cicho w kabinie. Jest naprawdę nieźle wyciszony. No kurczę, w końcu to jest Fiat. Auto takie, no można powiedzieć, bardziej popularne, nie? Design, no mega. Czuję się bardzo komfortowo w tym aucie, nie jestem przytłoczony. Nawet tutaj, jak mamy te boczki drzwiowe, zobaczcie, tutaj mamy jakiś boczek, tutaj takie wyprofilowanie, żeby oprzeć rękę. On nie jest jakoś tak nadymany, w nowszych Mercedesach chyba tak czuję się bardziej osaczony, a tutaj jest naprawdę spoko. Zwłaszcza, że ja jestem wyższym człowiekiem. No i ja lubię przestronność w aucie. W połączeniu z tymi kolorami. Nie, no ja po prostu nie powinienem chyba się wypowiadać na temat tego auta, bo ja jestem wielkim fanem brązowego koloru. W motoryzacji to w ogóle brąz, połączenie z jakimś beżykiem, mega połączenia się wtedy tworzą. Zobaczcie, automatyczna klima. Naprawdę przyjemnie się tym jedzie. Fajnie to jest zestopniowane. No i dobra, zaraz mam nadzieję, że gdzieś nagramy, jak on wygląda na zewnątrz. Natomiast tak sobie pomyślałem, że powiem, dzięki komu ten film w ogóle powstał. A powstał dzięki mojemu ziomkowi, kolegowi, <laughs> dzięki koledze Kamilowi. Pozdrawiam go w tym filmie. No właśnie on mnie przekonał, że może nie nagrywał tylko i wyłącznie Mercedesy, bo świat motoryzacji jest bardzo ciekawy. Może tutaj jakieś inne marki bym nagrywał, jakieś odniesienie do Mercedesów ewentualnie, więc pozdrawiam Cię i dzięki Tobie w ogóle powstał ten film.
No zapraszam, poczekamy, aż będzie film na zewnątrz. I już nagrywam ze słonecznego Augustowa. Mamy ten sam dzień. Taka pogoda się zrobiła po tych ulewach. Tutaj widzicie Augustów, amfiteatr. Polecam, jeżeli jesteście gdzieś z Polski, przyjechać na wakacje. Miasto Augustów jest typowo miastem turystycznym. Można powiedzieć, że stolicą turystyczną Podlasia. Podlasia, województwa podlaskiego. A tak prezentuje się Fiacik. 17 felga. Robi robotę przy tych wymiarów karoserii. Dodatkowe akcenty chromowane podbijają taki styl. Fiat Bravo chyba w ogóle występował w tych rocznikach tylko i wyłącznie w hatchbacku. No, Fiacik też posiada czerwone loga, już te nowsze, one mega mi się podobają. Są dużo ładniejsze niż te stare, ale te stare też nie zniknęły tak do końca, bo zaraz wam pokażę. Zwłaszcza na szybach widać. O, tutaj też macie znak, że szyby są oznaczone, widzicie numery. I zobaczcie, logo Fiata stare, te brzydkie, zaraz się wyostrzy. Czy się nie wyostrzy? O, się wyostrzyło. Stare logo Fiata, które mi się nie podoba, kojarzy mi się z maluchami. A to jest fajne, nowoczesne. Na grillu widzimy też dopisek Multijet. Nie wiem, co on oznacza. Chyba mocniejsze wersje Fiata miały to oznaczenie. No a ten samochód jest topowym 1.9 JTD i wygląda przepięknie. Jeszcze mogę wam w sumie pokazać wnętrze. Tutaj widzicie, no, beżowy kolor, który super współgra. Tutaj nie patrzcie, trochę się pobrudził, bo jednak było deszczowo. Współgra z brązowymi welurami. No i tutaj ten karbonik, tak jak mówiłem, też ala brązik. Wygląda to przekozacko. Jeszcze z tyłu. Pyk. O, i takie ujęcie. Tak to wygląda. Myślę, że jest jak najbardziej spoko. Fotele są mięciutkie, wygodne. Bardzo wygodny wóz do tras. No ale kręcenie się po mieście na dojazdy. 2007 rok, jak na kilkunastoletni samochód. Samochód ten naprawdę się ładnie prezentuje. No i dobra, będę się z wami żegnał. Nie wiem, czy będę nagrywał jeszcze inne te marki. Nie ukrywam, że bardziej wolałbym wypowiadać się o Mercedesie, mam tam większą wiedzę. Chyba że znajdę jakiś daily. Mercedesa na daily w dieselku i starego, bo chcę jakiegoś pokazać Mercedesa Którym bym zachęcił niektórych do kupna właśnie takiego auta na daily i sobie korzystanie z Youngtimera, czerpanie takiej radości. To jest coś innego niż jeżdżenie takim nowszym samochodem. I nie do końca wcale to nie jest tak, jak niektórzy mogą powiedzieć, że męczące. Wcale nie. Youngtimer też może dawać sobie radę we współczesnym ruchu, we współczesnym życiu. No zobaczymy, jak to się uda nakręcić. Planów jest dużo, ale czy się uda je zrealizować? Nie wiadomo. Dobra, tymczasem żegnam się z wami, zapraszam do subskrypcji, do dawania łapek w górę, bo to bardzo motywuje. Ja wiem, że te subskrypcje to tak pal licho mogą różnie tak zakrzywiać pogląd na temat kanału, ale liczą się podobno wyświetlenia. Ja z tym YouTube'em tak za bardzo obeznany nie jestem. Jak teraz słyszeliście, przejechała Audica Audi A8. Podejrzewam, że z jakąś V8. I tyle. Żegnajcie. Cześć. No i już jesteśmy w swoim żywiole. Małe dogranie do filmu o Fiacie. Słuchajcie, wsiadam do Mercedesa, Charm Fiata prysł. Musiałem to nagrać, musiałem. No niestety, po prostu ja już czuję się jak ryba w wodzie teraz. Zwłaszcza w tej wersji. Więc no niestety. Ciężko mi opisać w ogóle. Zawieszenie, przecież tu taka sama felga siedzi, od razu jak to wybiera nierówności, no zupełnie coś innego i te wykończenia. Tutaj czuć, no czuć, że to jest samochód luksusowy. Zobaczcie nawet na tą gwiazdę mieniącą się w słońcu. Coś pięknego.